Siema, kontynuując nasz Helix Summer Sales, nadszedł na, czas na event niebieskich i czerwonych skrzynek, który macie oczywiście podczas logowania się od razu na pierwszej stronie. Oferują nam potrójną szansę z tych skrzynek. A jaka jest szansa normalnie? Widzicie, można je znaleźć normalnie na mapkach. Szansa normalna jest, jak widzicie na tej stronce, dam wam link w opisie. Z, po, z tych czerwonych jest podwójna szansa na L F cztery. A teraz jeśli jeszcze potroimy ją, czyli mamy sześciokrotną szansę. I z tych mamy potrójną szansę na L F cztery oraz, oraz szansę na zdobycie statków Spearhead, Aegis, Citadel oraz y, otrzymanie dronu, y, designu do dronu y, czerwonego, czyli Havoka. Mm, tutaj potrojemy naszą potrójną szansę, czyli wychodzi nam, że mamy dziewięciokrotną szansę na zdobycie tego L F cztery z tych niebieskich skrzynek. Ym, łatwo jest bardzo je znaleźć na tych mapkach, ile mi to zajęło? Pół minuty, żeby ją znaleźć. No, ładnie wszystko, nie? Ale jest haczyk, bo żeby mieć te niebieskie czy czerwone klucze, to, to nie są te same klucze, które kupujemy sobie za Uridium w sklepie, tutaj te zielone. Nie, to jest całkiem coś innego. Widzicie, tutaj otwiera się nowe okienko. I co chce Big Point? Chce naszych pieniędzy. Żeby tylko wziąć trzydzieści, znaczy trzydzieści, dwadzieścia takich kluczy, to już trzeba siedemdziesiąt złotych zabolić. Ehm, tutaj mamy tą dziewięciokrotną, a tutaj mamy sześciokrotną szansę i za czterdzieści kluczy też siedemdziesiąt złotych. No, czy to jest ok? No nie wiem. No, tam jakiś bonus jest, parę kluczy pewnie zielonych, ale czytałem po internecie, że ludzie sobie pootwierali to i bardzo rzadko im wypada. E, może teraz podczas tej szansy coś wypadnie, tak, lepszego, ale czy jest sens, jeśli możemy to samo wyciągnąć z zielonych skrzynek, kupując tylko kilkakrotnie ich więcej, prawda, ale e, kupujemy za ten wirtualny pieniądz e, Uridium, a nie za prawdziwe pieniądze. To już do waszej dyspozycji, czy chcecie kupić, wydać pieniądze, no to żeby sobie parę skrzynek otworzyć i praktycznie macie parę procent szans, że wam coś wypadnie. Czyli duża szansa, że nic nie dostaniecie, a zapłacicie te siedem dych. No nie wiem, jak chcecie, ja na pewno nie będę w to inwestował. To do następnego eventu, trzymajcie się.